Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w środowym wydaniu programu Galaktyka Pomerania. Magdalena Suchodolska i Sylwester Perowicz prowadzą dzisiaj odcinek dla Państwa. A co dzisiaj przygotowaliśmy?
A dzisiejszy odcinek jak zwykle na żywo. Będziemy rozmawiać o wielu ciekawych tematach związanych z naszym miastem i regionem. W drugiej części rozpoczniemy od Międzynarodowego Stowarzyszenia Studentów Medycyny, którzy będą wspominać o tym i będą zapraszać do swojej najbliższej kolejnej akcji. Żeby nie było tylko o naszych działalnościach, powiemy o Polskiej Lidze Futbolu Amerykańskiego, o tym, czy jest popularna, o tym, czy w ogóle ludzie interesują się, czym jest futbol amerykański, bo to troszeczkę taki sport bardziej amerykański, nie nasz.
I w tematach sportu pozostaniemy również, kończąc drugą część programu, Szanowni Państwo, buduje się w ostatnim czasie zawisła na niej wiecha. Mowa oczywiście o hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Szafera. Naszymi gośćmi będzie m.in. dyrektor inwestycji właśnie związany z halą widowiskowo-sportową. On nakreśli nam dość szczegółowo, na jakim etapie są teraz prace. A później w trzeciej części programu rozmowa o temacie, który od kilku miesięcy tak naprawdę nie schodzi z ust Szczecinian, to znaczy o buspasie przed ulicą Wyszyńskiego. Czy powinien zostać, czy nie powinien? Sprawa dyskusyjna. Będziemy Państwu przedstawiać dwa punkty widzenia właśnie na ten temat. A teraz zaczynamy program tematem bardzo gorącym i bardzo bieżącym, bo za pół godziny rozpoczyna się.
Kawiarenka NGO, z nami są kobiety, które chcą władzy, bo myślę, że od tego powinniśmy wyjść. Pani Bogna Czałczyńska, pełnomocniczka regionalna Kongresu Kobiet. Witamy serdecznie. Pani doktor Anita Kucharska-Dziedzic, prezeska Lubuskiego Stowarzyszenia na Rzecz Kobiet Baba. Dzień dobry. I Anna Dryjańska, Fundacja Feminoteka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, kobiety chcą władzy, ale jakiej władzy?
Każdej. To znaczy ja myślę, że rzeczywistej.
Rzeczywistej.
My już tą władzę mamy, pracując w NGO-sach, w organizacjach pozarządowych. Działamy stricte politycznie. I teraz czas na to, żebyśmy przeszły do wielkiej polityki i wytyczyły sobie nowe ramy I sprawiły, żeby nasza działalność mogła się skoncentrować już na innych celach, żebyśmy nie musiały ciągle pracować od podstaw.
No właśnie, to jeden z tematów, który podejmowany będzie za pół godziny, tak jak zapowiadaliśmy. Zastanawiacie się panie między innymi, dlaczego kobiety działają właśnie w ramach NGO, a mężczyźni działają w ramach partii politycznych.
Bo w NGO nie ma pieniędzy i działają przede wszystkim społecznie. Jak się działa w partii, to się ma dostęp do profitów, więc tam jest więcej panów. To jest norma. Tam, gdzie jest kasa, tam są mężczyźni. I to chcemy teraz my zrobić. Chcemy zrobić skok na kasę i na tą władzę rzeczywistą, bo władza, która jest władzą rzeczywistą, to jest ta władza, która dzieli pieniądze tak naprawdę. I dopóki my tego nie będziemy robić jako kobiety, to mężczyźni będą mieli pełnię władzy i pełnię praw.
Przepraszam za tą dygresję, ale zastanawiam się, po co o tym mówić, dlaczego panie tego nie robiły wcześniej i no, mam wrażenie, że panie o tym mówią, a brakuje tych działań.
Czego nie robiłyśmy wcześniej?
No nie jesteście w partiach politycznych, no bo dużo podnosi się głosu na temat tego, że jednak ten udział jest równy.
My obserwujemy w tej chwili zmianę społeczną, która się dokonuje w Polsce.
Szykujecie taktykę.
<laughs> Można powiedzieć, że szykujemy taktykę, natomiast prawda jest taka, że dokonuje się na naszych oczach ta zmiana. Zwróćcie Państwo uwagę, jak wiele się zmieniło przez ostatnich 20 lat w świadomości Polaków i w zachowaniach Polaków i w preferencjach Polaków, a także w wartościach, w które oni wierzą.
I Polek.
I też się zmieniają role społeczne, prawda? W tej chwili kobiety mocno wychodzą z cienia, znalazły już swoje miejsce w pracy zawodowej, odniosły wiele sukcesów. Polska pracą kobiet stoi i najwyższy czas, żebyśmy także znalazły się w tych miejscach, które są miejscami decyzyjnymi.
Ja chciałam powiedzieć, że my wszystkie trzy reprezentujemy Radę Programową Kongresu Kobiet. Działamy w Kongresie Kobiet od początku i pierwsza inicjatywa skuteczna Kongresu Kobiet to były właśnie parytety. Znaczy połowicznie skuteczna, bo chciałyśmy faktycznie parytetów na listach wyborczych, mamy kwoty. I to było to działanie, które w rzeczywisty sposób umożliwiałoby wejście kobietom do polityki i przejście z pozycji paprotek, pań asystentek i pań, które po prostu robią tło na listach wyborczych, do tego, żebyśmy faktycznie mogły w parlamencie decydować o tych sprawach, które oceniamy, że są wspólne.
Mówimy o celach, do których panie dążycie, ale ja korzystając jeszcze z tego, że pani doktor jest dzisiaj u nas w studiu, chciałabym zapytać, ponieważ pani specjalizuje się w pomocy kobietom, które są dotknięte przez przemoc seksualną, przemoc domową, czy też przez dyskryminację. Chciałabym zapytać, pani mówi o tych zmianach w świadomości, które dokonują się na przestrzeni lat. A jak jest z tą zmianą świadomości rodzinnej dzisiaj w Polsce? To znaczy, czy nadal powszechne jest to, żeby myśleć, że mąż nie może zgwałcić własnej żony, Czy nadal jest to?
To się oczywiście zdarza, takie myślenie, że mąż nie może zgwałcić własnej żony, ale to się zmienia, prawda? Bo to najpierw idą zmiany prawne, potem idą zmiany świadomościowe. I tak naprawdę jeszcze 30 lat temu w ogóle do pomyślenia nie było, że istnieje coś takiego jak gwałt małżeński. Dopiero jak się dokonały zmiany kodeksowe, to za nimi idzie powolutku zmiana świadomości. Natomiast sytuacja kobiet jest sytuacją dużo trudniejszą, dlatego ja mówię o tej władzy i o tych pieniądzach, dlatego że tak naprawdę jeżeli mówimy o przemocy wobec kobiet, zwłaszcza przemocy domowej, to ona jest możliwa dlatego, że wiele kobiet jest po prostu uzależnionych finansowo i nie poradziłoby sobie samotnie, bez męża, bez partnera, z wychowywaniem dzieci, z utrzymaniem siebie i dzieci. Dlatego znoszą pokornie tą przemoc domową. Dlatego tak ważne jest, żeby kobiety się kształciły i zdobywały przede wszystkim niezależność finansową. Wtedy będziemy mieli rozwiązany problem przemocy domowej, przynajmniej w dużym, dużym stopniu.
Bo przemoc domowa dotyczy jakich głównie środowisk? Czy prowadzone są badania?
Wszędzie jest. Przemoc domowa dotyczy wszystkich środowisk. Mogę tylko powiedzieć w ten sposób, że panowie mniej wykształceni i mniej obyci, tak, biją tak, że zostają ślady. Natomiast panowie świetnie wykształceni i świetnie obici biją tak, żeby tych śladów nie było, tak, że przynajmniej żeby nie były widoczne, tak, czyli nie biją pań po twarzy, ale na przykład po brzuchu. Przemoc jest wszędzie, ona jest właściwie niezależna od statusu mężczyzny, od jego wykształcenia. To jest kwestia także świadomości i tego, że mężczyźni sądzą, że im wolno, ponieważ kobiety się nie buntują. A kobiety się nie buntują przede wszystkim ze względów finansowych, a także z poczucia wstydu i klęski życiowej. To na przykład obserwujemy przy tych paniach, które można powiedzieć są na świeczniku, czy są na szczycie drabiny społecznej i przyznają się po latach do tego, że były ofiarami przemocy domowej. Im jest zwyczajnie wstyd, że im się coś w życiu nie udało, tak jakby to była ich wina, a nie sprawcy, że były ofiarami przemocy.
Powiedziała Pani o tych kwestiach finansowych. Ja chciałbym właśnie pociągnąć ten temat. Czy możemy mówić o tym, i w zasadzie wiele się o tym mówi, że kobiety są często dyskryminowane na polskim rynku pracy, jeżeli chodzi o kwestie wynagrodzenia? Czy to jest fakt, czy może jednak gdzieś tam troszeczkę takie podejście, że no gdzieś tam próbujemy walczyć o te prawa?
Nie, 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 to jest fakt i to jest fakt w całej Unii Europejskiej. U nas ten gender pay gap, bo tak to się nazywa, wynosi tak od 15 do 20%, zależnie od metody pomiaru. To jest o tyle mniej kobiety zarabiają od mężczyzn. I jeszcze jest jedna ważna kwestia, czyli nierównomierne obciążenie kobiet i mężczyzn nieodpłatną pracą w domu, czyli tymi wszystkimi rzeczami, które nazywa się siedzeniem, a które absolutnie nie mają nic wspólnego z odpoczynkiem, czyli pranie, sprzątanie, zmywanie, opieka nad osobami zależnymi, czyli dziećmi, osobami chorymi, starszymi. To wszystko spoczywa na barkach kobiet. Mężczyźni uczestniczą w tym symbolicznie.
Ale z drugiej strony wielu internautów, bo jak przygotowaliśmy się z Magdą, żartuje sobie, że feminizm i to podejście genderowe kończy się wtedy, kiedy trzeba wnieść kanapę.
No, my ostatnio miałyśmy remont w Feminotece i wnosiłyśmy też same szafę, więc myślę, że mamy prawo tutaj mówić o feminizmie i o swoich prawach, bo jesteśmy pod tym względem samowystarczalne. I chciałabym powiedzieć też, że...
Wyjątek potwierdza regułę.
Nie. Chciałabym powiedzieć, że wszyscy ci panowie, którzy się tak chętnie powołują na argument górniczy, czyli że to mężczyźni są górnikami, 99% tych panów nigdy nie było w kopalni, więc nie wiem, o czym my tu mówimy.
Ale to jest też smutne, że panowie uważają, że ich wyższość nad kobietami polega na tym, że dźwigną kanapę, tak? I to jest też znak czasów, bo jeszcze 100 lat temu pewnie by powiedzieli, że mają katedry uniwersyteckie, a dzisiaj mówią, że wnoszą kanapę i wtedy się kończy feminizm. To jest znak czasów.
Powiedzmy bardzo proszę jeszcze o innych założeniach, z jakimi panie przystępujecie do dzisiejszego spotkania. O czym chcecie rozmawiać? NGO, spotkania cykliczne.
Tak, raz w miesiącu jest kawiarenka NGO-sowa. My również spotykamy się w naszych rozmawialniach, gdzie oddajemy głos sobie i każdemu, kto chciałby z nami na różne tematy podyskutować. Natomiast myślę, że dzisiaj będzie gorąco, bo kawiarenka ma być interaktywna, także bardzo chcemy, żeby to nie były wykłady, monologi, tylko żebyśmy faktycznie wszyscy razem wespół zespół mogli skorzystać z obecności tego, że Anita Kucharska-Dziedzic, która od wielu lat działa i to skutecznie, przyjechała do nas z Zielonej Góry, 6 godzin jazdy, <laughs> że mamy tutaj ze sobą Anię Dryjańską z Feminoteki, która pokonała trasę 7-godzinną w jedną stronę z Warszawy, więc dziękujemy, wykorzystajmy to i na 17:30 w Royal Jazz Clubie będziemy czekać.
Podsumowując, szanowni państwo, kobiety chcą władzy. Jeżeli ktoś chciałby się przyłączyć do dyskusji, posłać jeszcze większej ilości argumentów, zapraszamy do udziału dziś o 17:30. Dziękuję bardzo serdecznie za wizytę w studio i za te argumenty.
Panów też zapraszamy, nie lękajcie się.
Dziękujemy.
Jak najbardziej. Dziękuję bardzo serdecznie.
Zapraszamy bardzo serdecznie, a teraz, szanowni państwo, pora na serwis informacyjny, po którym wracamy do Galaktyki Pomerania. Bądźcie państwo z nami.
Do zobaczenia.